Witajcie widzowie, tu iPowered. W tym odcinku przedstawię wam, jak wykonać wyzwanie Zbierz trzy urządzenia obcych, a następnie aktywuj przeciwdziałacz pod kukurydzianym kompleksem. Także jedyne co wystarczy zrobić, polecić sobie w tą lokację, na to UFO. Tak, jak ja wam będę przedstawiał tutaj sposób, to zostawcie jeszcze łapę w górę pod odcinkiem i suba na kanale. Tak, wylatujemy stąd i lecimy sobie w tą lokację, cyk. Jak widzicie, tutaj mamy o coś takiego. Także wysiadamy sobie z UFO. Cyk, i mamy coś takiego jak zbierz urządzenie obcych. Zbieramy sobie to. Teraz lecimy na drugą lokację. Po prostu lecimy przed siebie, żeby sobie zebrać drugi. Tutaj mamy nawet taką poświatę, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Wysiadamy z UFO na szybko. Zbieramy urządzenia obcych. Lecimy dalej w tą stronę. Z tego co mi się wydaje. Tak jest, tam na samą górę sobie lecimy. Trochę to zajmie, ale jest to w miarę trudny quest, ale też taki trochę czasochłonny do wykonania. Tak. A właśnie tutaj koło tego drzewa mamy ostatnią rzecz do zebrania. Ostatnie urządzenie obcych. I teraz lecimy prosto na kukurydziany kompleks. Lecimy tutaj. Także zachęcam do zostawienia tego suba i łapki w górę pod filmem. Bardzo pomożecie mi wtedy. A nic was to nie kosztuje. Tak, i musimy sobie podlecieć w to miejsce. O Jezu, prawie bym wysiadł z UFO. Masakra. Dobra, wysiadamy. Na mapie wygląda to w ten sposób. Cyk. Także wchodzimy sobie tutaj na elegancko. Staramy się zrobić tak, żeby nas boss nie zabił. Teraz tak, idziemy tu. Idziemy tu. I mamy tutaj coś takiego jak zainstaluj części. Także instalujemy części. Wyzwanie mamy zaliczone. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w jutrzejszym odcinku. I siema. Ło, co to za animacja była? Fajna nawet.